Siemaneczko, ja jestem Sagi, a to jest kolejny poradnik do Shakes and Fidget. Zapraszam. No dobra, no to zaczynajmy. Dziś wam zaprezentuję, jak naprawić błąd lochów 11, 10, 11, 12 oraz 13. Dosyć łatwy sposób. Po pierwsze, co będziecie musieli zrobić, to pobrać nową paczkę plików, którą zrobiłem i wam udostępniłem. Jest to trochę lepsza wersja pliczków. No i tak, trzeba ją pobrać i sobie ją wypakować w htdocs i podmienić. Czy tam najlepiej usunąć i wkleić właśnie tamte pliczki. Potem trzeba wejść sobie w klient.cfg i w drugiej linijce oraz trzeciej z localhost zamieniamy na img.play-games.com. Tak samo w pierwszej. Zapisujemy i sprawdzamy, czy nasz serwer działa na lożki 10, 11, 12 oraz 13. Dobra. Aha, może jeszcze taki bonus. Jeżeli ktoś tutaj ma taki krzyżyk, to wystarczy kliknąć w niego i kliknąć yes. Bo jeden z widzów do mnie pisał, że ma to wyłączone. Że nie ma tego zainstalowanego. Dobra. Aha, mam pierwszy poziom. To sobie szybko wejdę. No i widzimy się za chwilę, jak zmienię sobie lożki. Okej, jestem z powrotem. Sobie trochę w levela wbiłem i sobie jakieś itemki wziąłem, żeby sprawdzić, czy nasze lożki działają. No, sprawdźmy, sprawdźmy. No, jak widzimy, już nam działają. W tych plikach, co wam dawałem ostatnio, do jak zrobić serwer, no to niestety, no ale mi te pliki też nie działają już. Nie wiem czemu, dlatego postanowiłem, że wam udostępnię. Tak, wszystko tutaj działa.
No, nie muszę wam pokazywać, bo wszystko naprawdę działa, powinno działać. No, dobra, więc no to było na tyle. Dosyć krótki odcinek, no ale jest. Ja się z wami żegnam. Zapraszam do kolejnych filmów i zwłaszcza do ostatniego z epikami, którego dodałem. No i to było na tyle. Cześć!